Dzień dobry, mamy godzinę szóstą. Jesteśmy już w Policach, w moim pokoju, mniej więcej tak to wygląda. Dzisiaj bez większego tematu przewodniego skupię się na tym, żeby spędzić czas właśnie z rodzicami i pogadać, bo dawno nie mieliśmy takiej okazji. Wydaje mi się, że wspominałem na vlogu, że wcześniej mieszkałem w Policach, czyli w mieście, które jest przyległe do Szczecina i na treningi dojeżdżałem samochodem około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut, a autobusem około godziny. I jest to odległość około dwudziestu do trzydziestu kilometrów i trzeba, trzeba było sporo czasu poświęcić właśnie na te dojazdy, ale zawsze robiłem to z bardzo dużą chęcią, nie było to dla mnie problemem, no bo dojeżdżałem na coś, co, co było moją pasją i, i chciało mi się po prostu. Tak więc jeżeli coś robimy, przykładowo trenujemy rugby, no to przeszkody będą na każdym kroku. Daleki dojazd, brak samochodu, brak komunikacji, brzydka pogoda, brak czasu, ale jeżeli naprawdę nam na czymś zależy i jeżeli wystawimy, ustawimy to sobie wysoko w priorytetach, to godzinny dojazd komunikacją nie stanowi żadnego problemu. Odnośnie dojazdu i powrotów z treningów, no to zawsze kombinowałem. Albo pożyczałem auto, albo jechałem w jedną stronę normalnie autobusem, a w drugą ktoś podrzucał mnie na, na pętlę, żeby złapać ostatni autobus. Także zawsze coś dało się wykombinować i po prostu dopiąć to, żeby być na treningu. I w polickiej szafie znalazłem jeszcze swoje stare buty, które w zasadzie nie były mi potrzebne, bo wszystkie treningi mieliśmy na sztucznej murawie, a z racji tego, że mają dość długie kołki, to nie nadawały się na tą murawę, ale, ale teraz trenujemy też sporo na naturalnej murawie, to znaczy niedługo będziemy trenować, więc myślę, że się idealnie przydadzą. Jeszcze nawet trochę błotka mają. Dzisiaj też pojawił się u nas opis treningu, jak to ma wyglądać. Między innymi będziemy dezynfekować ręce, sprzęt. No i oczywiście jest ta liczba sześciu osób na całe boisko pełnowymiarowe.
Co jest dość dziwne, bo do galerii może wejść blisko cztery tysiące osób. Jest to zamknięte pomieszczenie, a u nas mimo to sześć osób. No, nie rozumiem tego. Dzisiaj odcinek bez jakiegoś tematu przewodniego, raczej krótka relacja z tego, co się dzieje. Jestem bardzo wdzięczny, że mogę ten weekend spędzić z rodziną, z moimi rodzicami, z rodzicami Karoli, bo nie widzieliśmy się naprawdę z miesiąc albo dwa i bardzo brakowało tego kontaktu właśnie z rodziną. Ale już jest okej. Dzięki, to tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się w zdrowiu i do zobaczenia na boisku. Cześć!